Hej ludzie, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Helena i wracamy do Zagrajmy w Wiedźmina. Zniknęła mi Tris! Już jest.
Kovir leży daleko na północy.
To prawda. Miałam wątpliwości, czy Kejran wart był takiej podróży. Ale po dzisiejszym pokazie jestem przekonana, że tak.
Niech zgadnę. Przyjechałaś tu po ingrediencje?
Tris Merigold, bystra jak zawsze.
Macie na myśli...
Oczy trola, jadgula, krew dziewicy. Wszystkie ohydne substancje i organy, które pozyskujemy z wymierających gatunków i wrzucamy do kotła podczas sabatu. Mam rację, Tris?
Absolutną. Dziewice to wymierający gatunek.
I żarcik wciąż ostry jak brzytewka. Ale dość tych krotochwili. Widziałeś mackę? Co o tym myślisz?
Wielka sztuka. Zapewne żył w dopływie Pontaru, polując na zwierzęta. Urósł i teraz szuka nowych źródeł pokarmu.
I znalazł. Barki pełne tłustych kupców. Cedrik twierdzi, że przedostał się tutaj z północnych bagien mniej więcej miesiąc temu.
Cedrik?
Elf. Były scojatell. Dziwna postać, ale sporo wie o okolicy i wszystkim, co w niej żyje.
Muszę się rozejrzeć, dowiedzieć paru rzeczy.
Wiedźmińskie dochodzenie? Tajemne rytuały?
Tak, tak. Pogadam z kupcami o nagrodzie, odwiedzę Cedrika i dam ci znać.
Znajdziesz mnie w karczmie. Wynajęłam kwaterę na piętrze.
Tam jest Zamtus.
Dzięki za ostrzeżenie.
<laughs>
A mówiła Matula, idź terminować do mularza. Fach zdobędziesz, szacunek wśród ludzi.
Kejran, porozmawiaj z Cedrikiem.
Poznajesz nowych ludzi, nakładasz.
Tak, musimy się rozejrzeć, porozmawiać z ludźmi.
Jesteś wolna?
A ty co, z chujem po prośbie chodzisz?
<laughs> Zawsze mnie bawiły te ich rozmówki. Dobra. Piwnica ziemiesznicza. Pokaż mi mój dziennik. Kejram. Kwestia cen. Twarde lądowanie. Katowskiej. Aha, to jest zrobione. Miecz na potwory. Zapach kadzideł. Dobra. Proszę geralta na rozmowę. Zapach kadzideł. Kłopoty z trolem. Moje zlecenia. Zabójcy króla. Serce. Jorveta. Gdzie jest ten Cedrik? Ja chcę porozmawiać z Cedrikiem. Tak. Zaprowadź mnie gro do Cedrika. Mogliby ich już zdjąć. Chcę porozmawiać z Cedrikiem, bo on mi może powiedzieć...
Hej, przystojniaku.
Dzień dobry. Nie wyjdziesz mi tędy, kurde. Bo on mi może powiedzieć...
Flot sam ma wojsko, nie potrzebuje Wiedźmina.
Świetnie. Wejdę do pomieszczenia, czy... No.
Zachowuj się, Wiedźminie.
Taki mam zamiar.
Choć może niekoniecznie. Jak się stąd przedostanę na drugą stronę, gro? Tu jest brama. Na samym oczywiście środku. A gdzie ja muszę iść? Bokiem. Dobra. To jest jakiś plac ćwiczeń. Super. No dobra, chodźmy do Cedrika, naszego nowego przyjaciela. Bo ja to już zapisała.
Gdzie byłeś?
Wiesz, gdzie mogę znaleźć elfa, który nazywa się Cedrik?
Nie pakuj się w to.
Kiedy spotkaliśmy Sheilę, zbladłaś.
Wydawało ci się.
Dobrze, już dobrze. Sam dowiem się czegoś więcej.
Jak?
Wybiorę się z nią na polowanie, ale najpierw muszę pogadać z Cedrikiem.
No to chodźmy do niego. Jest na platformie obserwacyjnej.
Porozmawiaj z Cedrikiem, tak. Coś zaczęłam mówić. Nie wiem co. Aha, mam nadzieję, że powie mi coś więcej o innych potworach, na które mam zlecenia.
Imbelk, niedługo minie pełny rok.
Moril cieszyłaby się takim dniem jak ten, Seherimie. Raduj się wspomnieniami o niej, zamiast smucić tęsknotą.
Staram się, ale wciąż zadręcza mnie, ile złej krwi wywołało to jedno zniknienie.
Nie pozwól innym zatruć jej pamięci. Nienawiść jest jedynie ucieczką od bezradności.
Dziękuję, Cedrik. Wafail.
Wafail.
To ty jesteś Cedrik?
A kto pyta?
Geralt z Rivii.
Wiedźmin i...
Tris Merigold.
Pięknie pachniesz, Tris.
Cedrik, spójrz na mnie.
<clears throat> Tak. Czego chcesz, Geralcie z Rivii?
Chcę zabić Keirana. Słyszałem, że możesz mi pomóc.
To zależy, jakiej pomocy oczekujesz.
Informacji.
Trzeba było go zabić wiele lat temu. Teraz nie wiem. Jest olbrzymi, z trudem mieści się w korycie rzeki. Ma dziwne narośla na mackach, bardzo grubą skórę. Wcześniej żył na bagnach jednego z dopływów Pontaru. To dzikie tereny, nawet scojatell się tam nie zapuszczają. Powinniście zobaczyć wrak statku, który ostatnio zatopił. Obejrzeć ślady, ocenić zniszczenia.
Gdzie to jest?
Idź na południe w głąb lasu, skręć na wschód i wróć nad rzekę. Znajdziesz zniszczony most Ensid, pod nim leżą szczątki statku.
Dzięki.
Poczekam przy wraku statku.
Nie przesadzasz z tymi teleportami?
Witaj, Wiedźminie.
Pogadajmy z nim jeszcze. Poluję na potwory.
Zamierzam zapolować w tej okolicy. Potrzebuję wskazówek.
Nie jestem Wiedźminem. Rozkładam pułapki, wnyki. Staram się trzymać nekery z dala od bindugi. To wszystko.
Będę celował wyżej niż nekery.
Czyli staruch, znaczy Kejran. No, nareszcie Loredo wykosztował się. Słuchaj, nie będę uczył ojca, jak robić dzieci. Wy, Wiedźmini, wiecie swoje. Ale jeśli zapłacisz, mogę przygotować pożyteczną pułapkę.
Jaką na przykład?
Przebijającą ciało, unieruchamiającą, nawet wabik ściągający potworę w zasadzkę. Co tylko chcesz. Skoro ja bez trudu dobijam schwytanego we wnyki nekera, dla ciebie będzie to pestka.
Muszę zarobić kilka orenów. Nie masz roboty dla Wiedźmina?
W tym lesie dla Wiedźmina zajęcia nigdy nie zabraknie. Wszędzie roi się od potworów. Ale nie dziwię się, że ściągają tu całymi chmarami.
Wiesz, dlaczego tak się dzieje?
Wszelkie świństwo ciągnie do miejsc przeklętych jak muchy do truchła. Na polanie w lesie stał niegdyś dom, w którym zamykali szaleńców. Dawno temu, w czasie wojny z Nilfgaardem, doszczętnie spłonął. Obłąkani usmażyli się w swoich celach. Od tamtego czasu nad zgliszczami ciąży przekleństwo. Ostatnio dwóch śmiałków chciało zbadać ruiny i żaden nie wrócił.
Powiedz mi coś więcej o samym domu.
To stary dwór zamieniony na przybytek dla chorych na umyśle. W czasie wojny nie brakuje szaleńców, ciągle pojawiali się kolejni. Kapłan Mircei zamknął ich tam i opiekował się nimi. Gdyby ci się udało odszukać dwóch duan zaginionych w zgliszczach domu wariatów, na pewno zostaniesz sowicie wynagrodzony. Przez nich albo przez ich rodziny.
Spróbować nie zaszkodzi. Kim ty właściwie jesteś?
Ostrzegam ludzi przed niebezpieczeństwami czyhającymi w lesie.
A konkretniej?
Jestem już stary, nawet jak na elfa. Ale ten las jest znacznie starszy. Żyję w nim od lat. Rozumiem go. <laughs> Nie potrafię tego wyjaśnić. Czasem się mylę. Wtedy ludzie nie wracają.
Rozumiem.
Po prostu wiem, czy można wyjść za bramę, czy nie.
O co walczą scojatell?
Pytasz o tych dawnych, którzy mieli nadzieję na powrót naszej rasy do dawnej chwały? Czy o tych dzisiejszych, walczących o przetrwanie i samobójczej zemsty?
A do której grupy zaliczyłbyś wojowników Iorwetha?
Jeśli chodzi o to, w co wierzą, to wciąż wydaje im się, że są niezależni, a ich sprawa ma tylko jeden słuszny punkt widzenia. Jeśli pytasz, jak jest naprawdę, to są cieniem dawnej chwały Ensid.
Trwają przy swoich złudzeniach, dopóki nie przerwie ich miecz lub pętla stryczka, albo póki sami nie uświadomią sobie prawdy, co jest chyba najgorsze.
Ta elfka, o której rozmawiałeś przed chwilą. Jak zginęła?
Seherim wierzy, że zabrał ją las.
A ty?
Moril zniknęła prawie rok temu. Niektórzy mówią, że była zbyt piękna, że Duan musieli zrobić jej krzywdę.
Wierzysz w to?
I jeśli nie mam świadectwa przed oczami, staram się ufać przeczuciu. A ono mówi mi, że las jej nie zabrał.
Dlaczego nie powiedziałeś tego Seherimowi?
Bo to już nie ma znaczenia. Może ją zamordowano, może odeszła, by nigdy nie wrócić. Ani ja, ani Seherim tego nie cofniemy.
Może wrócę, kiedy wytrzeźwiejesz.
Słyszałem, że wiedźmini są długowieczni. W takim razie może dożyjesz tego dnia.
<laughs> Pohandlujmy. Co ty tu masz? Błyskotka. Dratwa. Składnik rzemieślniczy. Masz ty tu coś fajnego? Fosforyzujący kryształ. Kartacz mnie nie interesuje. Tutaj ma dużo receptur i schematów. W sumie fajnie. Endrigi. Przydałby mi się jakiś porządny kupiec. A ona się przez ten cały czas teleportowała. Spoko.
Bogowie płaczą.
Nie muszę naciskać żadnych przycisków, żeby on schodził. Magia. Sam schodzi.
Jeszcze tylko burzy brakowało.
Dobra.
Rozpadało się.
Bogowie płaczą.
Wrócimy teraz do miasta. Spróbujemy coś znaleźć. Jakieś księgi czy coś, które by nam pomogły w walce z potworami. Może przy okazji poszukam jakiejś rudy srebra. Przydałaby mi się. No, ty tu masz ryby.
I co tam u was słychać, moja droga, w gospodarstwie?
Czego?
Ty masz jakieś garnki.
No, ładne porządki tu panują.
Też masz jakieś garnki.
I jak znajdujesz życie na wsi?
Krasnolud kowal odbiera chleb uczciwym rzemieślnikom, elfy szwędają się wśród porządnych
Warto było wychodzić za mąż za Edio?
No proszę, przeczucie mnie nie zawiodło.
ludzi.
Opłaciło się przypłynąć do tej dziury. Zabójca Foltesta we własnej osobie. Jak się miewasz? Zdrowie dopisuje?
No, nie narzekam.
Rad jestem niezmiernie. Widzisz, droga do Wyzimy jest długa i wolałbym nie mitrężyć.
No to szerokiej drogi.
Posłuchaj, dowcipnisiu. Więcej jesteś wart żywy, ale jeśli trzeba, zadowolę się martwym. Wybieraj, co wolisz.
Zdam się na ciebie.
Wyrzuć miecz i złóż ręce do powroza, bo nie ręczę za...
Chodź tu.
To jego szukają! Brać go, chłopcy!
Okej, okej, okej. Mhm. Piękny unik. Przydałoby mi się, żebyś ty był bardziej zwinny, Geralt. Przejdźmy sobie tutaj. Tutaj będę mieć więcej miejsca do walki z nimi. Chyba że za mną nie polecą. Mhm. Dobra, jeden zabity. Właśnie, tego powinno powalić. Ahaha. Świetnie. Zabili mnie? Jakim kurwa cudem? Że co? Że jak? Tak. Mówiłam, że będę umierać.
Poczekam przy wraku statku.
Nie przesadzasz z tymi teleportami?
Niekoniecznie to chciałam wczytać.
Poczekam.
Tak. Tak. <laughs> Bywaj.
Powodzenia, psia krew ślady rozmyje.
Jakie ślady? Po zakończeniu odcinka sobie tutaj do niego przyjdę i z nim pogadam. Żeby odrobić te wszystkie gadki. Ech. Ta. Ta gra będzie jeszcze przez chwilę troszkę trudna. No ale cóż. Spróbujemy sobie poradzić i będziemy przez chwilę unikać tamtego miejsca. A ja najpierw pójdę, mam nadzieję się zaopatrzyć w miecz wiedźmiński. On mi się bardzo przyda, zanim ja wyruszę na tego Keirana. To jest jednak mimo wszystko priorytet numer 1.
Zlać było to jaskółki nie
Tam jest kowal.
I co tam u was słychać, moja droga, w gospodarstwie?
No.
Psa bym na dwór nie wygonił.
To w czym może...
Pohandlujmy. Ruda srebra. Dwie chcę. Byłam je w stanie kupić. Okej. Gdzie są moje pieniądze?
To w czym...
Wykonaj dla mnie przedmiot. Na wiedźmiński miecz. Tak. Stwórz. Wspaniale. Miecz na potwory. Super. Tak, zadanie wykonane. Kejran. Chodźmy się dogadać teraz z ceną, jednak zanim to zrobimy, tak, wiedźmiński miecz srebrny. A, ja dostałam na ciężką skórzaną kurtkę. Co ona mi daje? Odporność na podpalenie 9, odporność na truciznę 9, odporność na krwawienie 9. A co ja mam z tą? Odporność na podpalenie... Tak, ta jest lepsza. Zdecydowanie.
Psa bym na dwór nie wygonił.
Chodźmy się dogadać z ceną. W sumie ten schemat mogę sprzedać, skoro mi nie jest już potrzebny.
Psa bym na dwór nie wygonił.
Jestem Wiedźminem!
Gratuluję.
Mówiłam, że będzie padało.
Aha.
Psa bym na dwór nie wygonił.
Tutaj z tym gościem, tak?
Czego chcesz?
Podobno macie jakiś problem.
Bo to jeden, trakty nieprzejezdne, w lesie pełno bandytów, port zablokowany przez wodnego potwora, a w dodatku myto podnieść mają.
Z mytem wam nie pomogę, ale potworem mogę się zająć.
Czarodziejka też tak mówiła, ale wciąż nie ma efektów.
Zaproponowała mi współpracę.
A kto za tę współpracę zapłaci?
To właśnie przyszedłem przedyskutować.
Czarodziejka miała sobie sama poradzić. Jeśli chcecie, to się podzielcie.
Wasza wola, ale jak czarodziejka sobie nie poradzi, zostaniecie tu z towarami do zimy. Straty wyniosą was więcej niż moja pomoc. Bywaj.
Zaczekaj no, nie ma sensu się obrażać. Kto jak kto, ale ja rozumiem, że czas to pieniądz. Jeśli twoja pomoc przyspieszy całą sprawę, to niech będzie. Dołożymy jeszcze garść orenów. W sumie to będzie wszystko, co mamy.
Umowa stoi. A teraz powiedz mi, co wiesz o potworze?
Tyś jest wiedźminem, cholera jasna, ja się na tym nie znam.
A kto się zna?
Pewnie ten elf chędożony Cedrik. Podobno wie sporo o bestiach. A teraz zostaw mnie w spokoju.
Świetnie.
Trzeba było zadaszyć.
Rzuca żabami.
Psa bym na dwór nie wygonił.
Przynajmniej nogi mi obmyj.
Kejran, kwestia ceny. Korzystną cenę, tak. Teraz musimy zabić Kejrana.
W tym odcinku zdążę jeszcze to zrobić? Nie. Dobra. To skończymy sobie.
Wiewiórczy czarodzieje.
No. Okej. Skończymy sobie. Skończymy sobie w tym miejscu. Ja pójdę do Cedrika. W końcu mi się udało wysłowić.
Trzeba było zadaszyć.
Ja pójdę do Cedrika i pogadam sobie
Psa bym na dwór nie wygonił.
Rzuca żabami.
z nim o tym, o czym rozmawiałam w tym odcinku. I tak, jak zdobędę troszkę wyższy poziom, to sobie polecimy na tamtych żołnierzy tam. Myślę, że uda mi się zrobić to dość szybko. Ale zobaczymy. Więc tak, w tym miejscu to było na tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie.